Siemano, z tej strony Mieczyk i oczywiście na samym początku chciałem wam przypomnieć o konkursie dla aktywnych widzów. Macie tutaj siedem skinów za ponad pięćdziesiąt złotych, także powodzenia. Wszystko macie wyjaśnione w opisie, no i oczywiście na Discordzie, także e, no mam nadzieję, że wbijecie tutaj. No i giveawaye macie dodatkowe dla wpłacających na C S G O Skinsie, no i oczywiście Pirate Swapit, także e, dla każdego coś tam sobie znajdziecie. Oczywiście wystarczy wpłacać z kodem Mieczyk na każdą stronkę, no i to nagrywać, wysyłać.
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap. Z kodem Mieczyk dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłat.
Wysyłacie mi na priv, no i tutaj Wójciko wygrywa skina, także yy, mega super odcineczek, nie gram i nie mam takiej chyba. No miał tutaj napisać niby jako grę, ale no, zaliczymy, no napisał niby odpowiedź na drugie pytanie, ale tak no nieprecyzyjnie. E, dzisiaj dorzuciłem tutaj skinki dla wpłacających z kodem Mieczyk, zobaczcie, za stówki, e, za stówkę sto dwadzieścia, sto dwanaście, dziewięćdziesiąt trzy złote. No i tutaj oczywiście koska jest, także jeśli chcecie wygrać takiego skinka, no to tutaj musicie wpisać kod Mieczyk, kliknąć aktywuj. E, no i tutaj k-, dałem chyba troszeczkę większe kwoty, od piętnastu złotych, tutaj dwa, e, powyżej stówki, no i ten za prawie stówkę za dziesięć złotych minimalna wpłata, także powodzonka. No i teraz lecimy sobie z Daily Case'em. Jak zwykle zaczniemy sobie tutaj Daily Case'ikiem, zaraz zobaczymy na grupie, czy nie ma tam jakichś darmowych kodów, no bo to zawsze jest darmowa kasa, także, e, no myślę, że warto jest to wykorzystywać. No i czekajcie, tutaj mamy, e, zakładkę kody C S G O Skins, no i wczoraj był kod, zobaczcie na Instagram Case, także jeśli ktoś chce tutaj zgarnąć nowy kod, no to wchodzicie właśnie na mojego Discorda, e, no i taką darmową skrzyneczkę możecie, e, co jakiś czas otworzyć, nawet co kilka dni maksymalnie, e, także, e, można sobie zdobyć takie P dziewięćdziesiąt za sześćdziesiąt trzy grosze, no chyba jest to, e, mój drugi najlepszy traf z darmowych skrzynek. No i oby tak dalej, oby tutaj tak dalej sypało. Dzisiaj zrobimy sobie, ile tutaj zrobiliśmy, od dwustu czterdziestu siedmiu złotych do kosy, także myślę, że będzie w miarę, w miarę spoko budżet na zrobienie koski. Wystarczy go pomno-, pomnożyć razy dwa, także raczej nam powinno tutaj się udać, aczkolwiek no wszystko może się zdarzyć, wiadomo, e, pierwsza bitwa tutaj myślałem, że na przepałkę, ale jednak jest wygrana. Tutaj dyszka ponad zarobiona, także lecimy tutaj szukać kolejnego oponenta. Tam była bitwa za ponad, tutaj była fajna bitwa za sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, ale no nie możemy, nie możemy tak ostro atakować. Tutaj delikatnie jeszcze rozegramy bitwę z Jester Modem, Indirect Case, no i Ultra Case na buście. No troszeczkę ryzy-, ryzykowna niby bitwa, ale można zarobić ponad dwieście, nawet kurczę, można nawet ponad zarobić tysiąc dwieście złotych, ale nikt nie chce do niej dołączyć, także my również musimy z niej zrezygnować. Może coś tutaj lepszego znajdziemy na horyzoncie. Cały czas są jakieś tworzone bitwy, troszeczkę ta-, za tanie, troszeczkę za drogę, ale mamy tutaj pierwszego mądrego, który zrobił cztery razy Jester Mode na charakter Craft Stickerze. Jest to Underdog, także tutaj liczymy, że I Need More Zaza zgarnie właśnie tą najlepszą Google Eye Lenticular stickera za ponad pięćdziesiąt pięć złotych. No ale kurczę, jak na razie wyrównanie jest, także ostatnia chyba skrzynka będzie decydująca, no i mamy to. W końcu to mamy, piękna bitwa, razy trzy profit jest zrobiony, no i mamy już ponad trzysta złotych na naszym koncie. Tutaj kurczę, no widziałem znowu jakąś ciekawą bitwę, myślę, że na przepałkę na pewno by fajnie to wyglądało, no także wbijamy w kolejną bitwę, cztery, pięć razy, przepraszam, on the case, skrzynia eventowa za cztery złote dwadzieścia groszy, także najtańsza tutaj skrzynka e, chyba, e, jaką mamy na strońce właśnie eventową. No i tutaj bardzo często wylatuje mi ten Electric Blue Zeus. E, tym razem jest to stan Factory New i jest to warty ponad osiem, piętnaście złotych i osiemdziesiąt osiem groszy. Przepraszam, jest troszeczkę późno, także mam nadzieję, że mnie wybaczycie. No ale musiałem tutaj oczywiście nagrać dla was odcineczek, no i go wrzucić, także mam nadzieję, że jutro będzie to troszeczkę szybciej nagrane, no i wrzucone o szybszy, o wcześniejszej porze, żeby tutaj no nie było tak takim się tutaj zamulonym na tych odcinkach, ale staram się jak mogę. Na pewno się postaram do samego końca. No i lecimy coraz to bliżej koski. Mamy trzysta siedem złotych po tej bitwie. No delikatna przegrana, ale tutaj wiadomo, no trzeba liczyć czasem na straty, trzeba wbić jakąś bitwę na przepałkę, no bo wiadomo, nie wszystkie bitwy tutaj się wygra. Na pewno nie jest to naszym celem, naszym celem jest tutaj dojście spokojnie do koski. No i mam nadzieję, że to się ostatecznie powiedzie. Tutaj kurczę, no dużo lepszy skin znowu po naszej stronie, także teraz chyba wbijamy w jakąś bitwę właśnie za ponad pięć dyszek. Chciałem właśnie tak właśnie, chciałem tak właśnie zrobić, że dwie na przepałkę, no i na sam koniec dobić tutaj jakąś mocniejszą bitwę, no i to się opłaciło, to się opłaciło. Razy dwa profit kolejny, także trzysta pięćdziesiąt złotych. Mamy już tutaj prawie stówkę więcej od tej pory, co zaczynaliśmy. No i tutaj kolejna ciekawa bitwa, no szkoda, że nie są to jakieś ulepszone skrzynki lub jakieś skrzynki na Jester Mode, ale no przebolejemy, przebolejemy tutaj kurczę Ember Case, pierwszy mod do ponad dychę. Także no będzie chyba ciężko wygrać tą bitwę ostatecznie, ale myślę, że ten Spring Case będzie decydujący. No i kurczę, te skrzynki za osiem złotych i czterdzieści groszy naprawdę mnie tutaj troszeczkę zaskoczyły. Będzie nawet spory zarobek, myślę, że z tej bitwy. No i decydującym będzie Spring Case, no ale byśmy musieli dostać jakiegoś fajnego skina, tak jak tutaj U S P Cortex. No taki skin by wystarczył, żeby zarobić sobie tutaj jeszcze kolejne dodatkowe pięć dyszek. Także tutaj zobaczyłem kolejną ciekawą skrzynkę. Nie, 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 nie.
Kurde, nie zdążyłem. Nie zdążyłem, ale zobaczyłem teraz, że jest tu skrzynia Dream and Nightmares Case, także no ona tutaj niezbyt często mi daje coś ciekawego. No tym razem również tak tutaj wypadło po trzydzieści groszy, także no myślę, że delikatnie to jest strata kasy, wybieranie tej skrzyneczki, ale wiadomo, no jak jest ona na Jester Mode czy coś, no to można coś tam trafić. No i kolejna kasa tutaj w błoto, dwieście szesnaście złotych, także delikatnie spadliśmy. Tam widziałem chyba Secret Stash Case'a od razu dołączyli do tej bitwy, no myślę, że ja również bym do niej dołączył. No dzisiaj wszystkie bitwy z ludźmi chciałem zrobić, także tak postaramy się do samego końca. Gold Case, no i Holding Down Case. No ziomuś, no bardzo dobry ma pomysł, poluje na najdroższe naklejki, czyli tą za sześć koła, no i oczywiście za dwa koła z tych najtańszych skrzynek naklejkowych, ale no jednak mm, delikatnie, delikatnie tracimy na samym końcu. Tutaj, a, ktoś mi pisał właśnie, że dzisiaj bardzo mocno dają C cztery case'y, także zrobimy bitwę z samych C cztery case'ów. Tutaj dodam, dodam trzy na booście, trzy bez boosta, no i może jedną na Jester Mode, aczkolwiek nie, no to by było za dużo. Dodamy jeszcze trzy razy ammo case, porównamy te dwie skrzynki, które tutaj lepiej odda. No i myślę, że będzie to również miał ciekawe, tylko tutaj kurczę, dobra. Teraz już jest wszystko dobrze zrobione, zrobimy tę bitwę na underdogu też, żeby mieć pięćdziesiąt procent szans na, na zgarnięcie oczywiście tego profitu, który będzie z tych wszystkich skrzynek. No i mieliśmy tutaj w sumie grać z ludźmi, także możemy chwilę poczekać, ale dołączyliśmy po chwilki, po chwili Boto i Samu, także trudno, zobaczymy. Myślę, że Boto i Samu i tak jest tutaj bardzo dobrym rywalem na underdogi. No i że on raczej tutaj będzie miał pozycję przeważającą, że on raczej tutaj coś fajnego nam powinien trafić. No jak na razie jest wyrównanie, tutaj tylko trzy złote na, na naszą stronę, to ale Bot i Samu oczywiście już to wyrównuje. Tutaj te C cztery case, no dzisiaj niby miały oddawać jakieś przepotężne pieniądze, miały sypać jak powalone, ale no tak, tak średnio wyszło. Tak średnio wyszło, może tutaj lepiej troszeczkę oddadzą ammo case'y. No i pierwsza skrzynka już zapowiada, że będzie ciekawie. Druga skrzynka tutaj na odbitkę. Bloodsport, no jest ciekawie, na pewno jest to wyrównana bitwa, ale do samego końca będzie tutaj zacięta walka, także no proszę cię C S G O Skins, oby, oby coś tutaj ciekawego mi rzucili. Tutaj Battle Skirt droższy troszeczkę niż Stalwart Worm, także no nie, no Ja pierdzielę, zobaczcie, jaka była to różnica. Różnica była tylko tego jednego skina ostatniego, czyli A W P Duality i Bloodsport M P siedem. No trudno, mówi się trudno, leci się dalej, no mamy tylko sto piętnaście złotych na naszym koncie, ale myślę, że i tak nie jest to jakaś tutaj tragiczna kwota. Myślę, że na pewno z tego możemy bardzo łatwiutko zdobyć koskę, na pewno bardzo często nam się to udawało w poprzednich odcinkach, ale tutaj kurde po pierwszej naklejce widać, że będzie ciężko. No, jest to zboostowana skrzynia, no i widzicie, że one tutaj bardzo często oddają właśnie jakieś tutaj dużo droższe skiny niż te zwykłe, niezboostowane. No, no i macie tutaj tego przykład. Tutaj kolejna naklejka holo, także ziomek próbuje nas dogonić, ale zwykła naklejka bez boosta, bez niczego, no tutaj nic nie zmieni. No i e, ostatecznie przegrywamy kolejną bitwę. Dobra, no chyba trzeba polecieć all in. Tutaj jeszcze ziomuś, e, widzę, że kolejną ra-, kolejny raz taką samą bitwę zrobił, także e, spróbujemy kolejny raz zabrać im tutaj kaskę, no i zgarnąć no przynajmniej trzykrotny profit. Prosiłbym mu tutaj o dwie te kuleczki za pięćdziesiąt pięć złotych, no bardzo byłbym wdzięczny na sam koniec, no bo fajnie było jeszcze tutaj coś ugrać w tym odcinku, no ale wysunęliśmy się na prowadzenie z tymi dwoma naklejkami holo, z tymi języczkami, <laughs> także no ziomek zgarnia sobie profit dwukrotny. My tutaj niestety przegrywamy kolejną bitwę. Może pójdziemy jeszcze raz na tego C cztery Case'a. No niby tutaj mówili, że oddaję jak powalony, także trzy próby. Po prostu otworzymy sobie naraz trzy C cztery Case'y. No i chociaż jeden Cortex, chociaż jeden Cortex byłby tutaj fajny, ale tak się tutaj nie dzieje. Na buście również możemy spróbować, no jest to połowa budżetu tego, co mamy, ale trudno. Zobaczymy, jak to będzie ostatecznie. No i mamy pierwszego lepszego skina, jest to A K czterdzieści siedem Headshot. Także chyba ostatecznie robimy bitwę na dwie osoby, o dobra, na trzy osoby underdoga. No i staramy się znaleźć właśnie najdroższe skrzynki, także All Star Case, G dwa A Case, no nie, nie będzie nas stać, no właśnie, dobra, zaryzykujemy, damy G dwa A Case'a, A K czterdzieści siedem Case'ik, no i myślę, że na dobitkę tutaj Element Craft Sticker, no kurczę, nawet się w to nie wpakuje, no przez to, że jest, jego cena jest tutaj troszeczkę za duża, także damy, un-, nie, tryb klasyczny, ktoś mówił, żeby jak gramy G dwa A Case, to dawać tryb klasyczny, także tak tutaj zakończymy ten odcinek. Ym, Kurde, ja nie dałem, ja pierdzielę, no nie jest to tryb klasyczny, także e, zwaliłem. Moja wina, e, miało być tutaj inaczej, e, no ale niestety w dzisiejszym odcinku koski nie będzie, także e, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, no i życzę wam e, dobrej nocy, dobranoc.